Witajcie w miejscowości Książki. Koniecznie musicie zobaczyć tą oto nieruchomość. Dom o powierzchni 183,3 m2, wybudowany w 2015 roku, zlokalizowany na działce o powierzchni 5345 m2. Możliwość dokupienia przynależnej do domu działki o powierzchni 6858 m2 z niezależnym wjazdem. Działka ogrodzona, na której znajdują się trzy budynki gospodarcze. Jeżeli marzysz o takiej nieruchomości i chciałbyś ją nabyć, koniecznie skontaktuj się ze mną. Biuro Nieruchomości Natalia Lamkowska.